Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut, piątek, 22 marca. W dniu dzisiejszym rozmawiamy o altcoinach, dominacji bitcoina, rozwiniemy temat całkowitej kapitalizacji rynku altcoinów, porozmawiamy o tym, na co trzeba zwrócić uwagę, pokrótce perspektywa mikro dla bitcoina i przede wszystkim rozwiniemy temat makro dla bitcoina. Tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, w dniu dzisiejszym porozmawiamy o tym, co się dzieje, kiedy Bitcoin przebija swoje wcześniejsze ATH. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie pomocny. Mam nadzieję, że ten odcinek też pomoże co niektórym osobom usiąść twardo na czymkolwiek siedzą i te osoby dostrzegną, co tak naprawdę jest przed nami. Wiem, że w momencie, kiedy są dypy, kiedy już coś, nasze portfolio przyrosło, teraz się cofa, jesteśmy niepewni, dużo osób ma tutaj taką mentalną słabość, więc oczywiście mam nadzieję, że to rozwinięcie tutaj perspektywy makro troszkę Wam ułatwi życie i odejdą od Was te myśli, a może sprzedam, bo odkupię niżej, a może zrobię to, a może zrobię tamto, a może zrobię sramto. Ty jako inwestor musisz mieć twardą strategię, rozumieć, co się dzieje na rynku, musisz zrozumieć, co nadchodzi, jeżeli mówimy tutaj o hossie. No i oczywiście z własnej perspektywy musisz mieć na tyle silnej woli, by usiąść <laughs> na dupie, jak to mówią, i grzecznie czekać. Ale do tego wszystkiego przejdziemy zaraz. Oczywiście, jeżeli uznacie filmik za wartościowy, jak zawsze walczymy o 1000 lajków pod każdym filmikiem. Jeżeli nie, zawsze można zostawić dislike. Zanim przejdziemy do materiału, oczywiście jeszcze disclaimer. Nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, jak zawsze są to przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu, jego pozycje, jego inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zaczynamy tradycyjnie od Crypto Bubbles. Widzimy, że mamy odreagowanie na poniektórych coinach. Widzimy, że Stacks nadgania ruchu Bitcoina, do tego ICP, Doge, SNX, Cake, Fantom kontynuuje swój rajd związany tutaj z Soniciem, z byciem tym sidechainem L2 dla Ethereum, można powiedzieć. Obudził się też Toncoin, Ronin, Maker i o dziwo BNB. Mamy też Arweave'a. Jeżeli chodzi o pozostałą część altcoinów, te co mocniej odreagowały po ostatnim odbiciu Bitcoina, teraz lokalnie przechodzą przez korektę. Jeżeli wciąż jesteście w momencie budowania portfolio, czy jeżeli wciąż macie obawy co do niektórych protokołów, przykładowo jakiegoś projektu w sektorze AI, czy też w gamingu, patrzcie na wolumen względem lidera w sektorze. Ok, i to też da Wam taką alternatywę, takie odniesienie, co robią główne projekty w danym sektorze, a co robi moja inwestycja. Jeżeli zauważycie, że nie ma w ogóle ruchu na waszym protokole, warto jeszcze raz zrobić swój research, czy faktycznie ta inwestycja ma sens.
Przechodząc do dominacji Bitcoina, omawialiśmy ten ruch wielokrotnie, w końcu jesteśmy wciąż w tej wielkiej akumulacji w tym klinie. Oczywiście w ostatnim tutaj czasie zobaczyliśmy dystrybucję lokalną na dominacji Bitcoina, co też pozwala na odbicie i na większe odreagowanie na altcoinach, tak? Docelowo oczywiście chcemy zobaczyć makrodystrybucję. To jest makrodystrybucja, którą wyrysowałem i pokazywałem Wam jakiś czas temu. Oczywiście w momencie, kiedy jest Bitcoin season, ta dominacja Bitcoina rośnie. Ja tutaj wyznaczyłem dwa scenariusze, biały i żółty, jak widzicie, bo docelowo nie wiemy, gdzie będzie ten szczyt dominacji Bitcoina. Ale dla altcoinów najważniejszy moment to jest, kiedy ta dominacja się cofa. Kiedy ta dominacja się cofa, kiedy ta dominacja się cofa. I wtedy zaczyna się altcoin season, wtedy zaczyna się altcoinowe szaleństwo, tak? Więc jeżeli trzymacie teraz altcoiny, jeżeli zbudowaliście sobie pozycję na altcoinach, to powinniście grzecznie czekać. Ok? Skakanie z kwiatka na kwiatek nie jest niczym dobrym. O, bo to odskoczyło, a to stoi z tyłu. Dobrze, spokojna twoja rozczochrana. To, że to idzie do góry, to wcale nie znaczy, że to jest lepsza inwestycja niż ta, którą wy podjęliście. Bo to, że projekt A idzie do góry, może bazować na danym newsie, na jakimś zwiększonym momentum, na podstawie traderów, którzy siedli akurat na ten protokół, tak? To, że coś rośnie szybciej od tego, w co wy zainwestowaliście, to wcale nie znaczy, że w długofalowym rozrachunku będzie to lepsza inwestycja. Ale to, co powiedziałem przed chwilą, trzeba patrzeć, czy wasz projekt w ogóle żyje, tak? Trzeba patrzeć, czy jest w nim volume, czy jest wolumen, czy ktoś tego używa, czy jest to całkowita śmierć Wenecji. Także dystrybucja dominacji wygląda w taki sposób i to jest moment, kiedy tak naprawdę zobaczymy to kolejne większe pchnięcie na altcoinach. Także z perspektywy mikro wciąż poruszamy się w tym klinie. Warto podkreślić, że oczywiście jest to byczy klin, no i oczywiście docelowo spodziewalibyśmy się tutaj wybicia do góry. Jednak sytuacja wydaje się być bardzo dynamiczna, bo wszystko zależy od tego, <clears throat> co robią ETF-y, jaka jest akumulacja ze strony ETF-ów. Także traktowałbym to na razie jako strukturę poglądową i oczywiście tak jak strukturalnie wyjście górą jest tutaj 60-70%, tak w rzeczywistości, kiedy kapitał zacznie bardziej przechodzić do altcoinów, możemy zobaczyć już moment albo zalążek makrodystrybucji, tak, co widzicie tutaj i jak macie przedstawioną makrodystrybucję na dominacji. Najprostszy łopatologiczny sposób wyjaśnienia dominacji. Im niższa dominacja Bitcoina, tym lepiej dla waszych altcoinowych toreb. Dalej o altcoinach.
Total 3, czyli całkowita kapitalizacja rynku kryptowalut bez Bitcoina i bez Ethereum. Rozmawiamy tutaj o altcoinach z wyłączeniem Bitcoina i Ethereum. Mówiłem wielokrotnie, że przebicie tego szczytu na 840 miliardów moim zdaniem będzie pierwszym krokiem do eksplozji. Najlepszą magiczną mieszanką, która spowoduje wystrzał na altcoinach, która spompuje te torby po prostu kosmicznie, jest przebicie oczywiście tutaj przez całkowitą Total 3, całkowitą kapitalizację altcoinów poziomu 840 miliardów i oczywiście dystrybucja tutaj na dominacji, tak? Czyli spadająca dominacja równa się rosnący Total 3, to równa się gówno wystrzał wszystkich altcoinów, nie? Także warto o tym pamiętać. Na razie tego nie widzimy, dlatego ja osobiście nie widzę powodu, żeby pozbywać się swoich altcoinów. Raczej dokładam do swoich pozycji, które zostały zbudowane w naszej głębokiej zimie, czyli w naszej bessie, czy też w naszej wiośnie, która teraz doprowadziła nas do lokalnego ATH, doprowadza nas do naszego halvingu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma pozycje, w które swinguje, którymi handluje, jest to zupełnie co innego. Ja tutaj w pełni referuję oczywiście do hodla, tak? Więc dla mnie nie ma tutaj przesłanek, żeby pozbywać się swoich długoterminowych toreb, tego co hodluję i tego co chcę sprzedawać. Dlatego, że ani nie ma makrodystrybucji na dominacji Bitcoina, ani nie przebiliśmy jeszcze minimum tego swing high, które jest wyznacznikiem odbicia zdechłego kota 48 tysięcy na Bitcoinie w drodze korektywnej w dół z zeszłej hossy do bessy. Więc jeżeli przebijemy 840 miliardów kapitalizacji rynku kryptowalut z wyłączeniem Bitcoina i Ethera i zobaczymy dystrybucję mniejszą bądź też większą na dominacji Bitcoina, to będzie moim zdaniem pierwszy moment do tego, by zacząć ściągać gainsy ze stołu. Warto też podkreślić, że wiele nowych osób, czy wiele osób, które ma strategię wyjścia z Bitcoina do altcoinów, dopiero teraz będzie układać swoje pozycje altcoinowe, tak? Więc tutaj też oczywiście w pewnym momencie ta dominacja będzie najprawdopodobniej spadać, bo więcej osób zacznie bawić się w altcoinowe kasyno. Ale trzeba też pamiętać, że ETF-y stricte wchodzą w Bitcoina, więc oczywiście ta dominacja wcale nie musi się jakoś mega szybko poddać, nie? Zależy jak to będzie, jaki punkt widzenia będą miały osoby uczestniczące w ETF-ach. W każdym razie Total 3 idący do góry i dystrybucja na dominacji Bitcoina równa się pompowanie altcoinowych toreb. Warto to zapamiętać. Bitcoin perspektywa krótkoterminowa. Rozmawialiśmy ostatnio o Bitcoinie z perspektywy krótkoterminowej, rozmawialiśmy o tym klinie, mówiłem Wam o swojej spekulacji. Rozmawialiśmy 20 rano, czyli gdzieś byliśmy najprawdopodobniej tutaj, kiedy o tym mówiłem.
Widzimy, że udało nam się dzięki Powellowi, <laughs> dzięki pompie Powella wyjść z tego klinu. Przetestowaliśmy górną strefę 68 235, to jest ta biała linia, i zobaczyliśmy lokalne odrzucenie. Przetestowaliśmy górną linię trendu, która była wcześniej naszym oporem, jako wsparcie. No i najprawdopodobniej, idąc tą metodologią, spodziewalibyśmy się dalszego marszu ku górze. Jako możliwy scenariusz rozmawialiśmy tutaj po pierwsze o mikrokorekcie ABC oraz o potencjalnej korekcie ABC, odreagowaniu ABC i dopełnieniu korekty ABC. To byłby makroscenariusz, w którym ten mikroruch korektywny, o właśnie ten, byłby nestowany jako fala A. Ok? Czyli tutaj lokalne ABC byłoby większym A przed B i przed C. Jest to oczywiście scenariusz, który wciąż jest na kartach, ale ja Wam wyraźnie powiedziałem, to jest poziom, na który trzeba zwrócić uwagę. Dopóki jesteśmy powyżej 60 800, ja jestem tutaj spokojny. Jeżeli utracimy 60 800, na pewno otwieramy sobie drogę do 57,5, 55,5 czy nawet 52,5. Ok? I można się uśmiechać, można tutaj patrzeć na to na zasadzie, to nigdy się nie wydarzy. Spokojnie, kiedy byliśmy na 66 tysięcy, już podawałem Wam strefy, do których możemy się cofnąć. No i do jednej z tych stref się cofnęliśmy, także spokojna Wasza rozczochrana. Teraz tak, kiedy wybiliśmy z tego klinu, oczywiście jeżeli mamy obrócić makrotrend, musimy wrócić powyżej naszego ATH, tak? W taki sposób jesteśmy w stanie obrócić trend. No bo warto podkreślić, że trend jest prospadkowy, odwróciliśmy trend prowzrostowy. Wprawdzie utrzymaliśmy cały czas to swing high, tutaj wciąż bardzo dużo stop lossów leży, ale oczywiście spadliśmy poniżej dziennej dwudziestki, o co było mówione w zeszłym odcinku w środę, więc oczywiście zasygnalizowaliśmy sobie trend spadkowy z perspektywy dziennej. Także klin, o którym mówiłem, jak na razie się rozgrywa. Zobaczymy, czy będzie tu wystarczająco momentum, by utrzymać ten ruch do góry i zobaczymy, gdzie tak naprawdę my będziemy w stanie w tym ruchu zajść. Kluczowe w tym momencie niekoniecznie jest odwrócenie trendu <clears throat> z perspektywy mikro, a powrót powyżej ATH. Czyli ja tutaj w tym odreagowaniu chciałbym zobaczyć Bitcoina powyżej 69 tysięcy. I myślę, że byłby to pierwszy krok do tego, by docelowo nałożyć nowe ATH. Jeżeli przebijemy to ATH, nasze obecne, spodziewam się Bitcoina za 75 do 85 tysięcy dolarów. Ok? Jeżeli <clears throat> uda nam się przebić to ATH, myślę, że ta 17 blisko procentowa korekta, o ile się nie mylę, pomierzmy sobie to.
Ta 17% korekty wystarczająco przeczyściła lokalny open interest, wystarczająco wystraszyła, no wystarczająco, nie super, ale wystarczająco wystraszyła tutaj Moonboyów, pozwoliła na reakumulację. Widzimy, że dużo osób kupiło ten dip, więc uważam, że jeżeli przebijemy to obecne ATH, które utworzyliśmy całkiem niedawno, bo 13-14 marca, kolejne cele to 75-85 tysięcy. Oczywiście w tym wszystkim musi pomóc też akumulacja ze strony ETF-ów, bo chcemy mieć to stałe momentum, które tutaj jest na rynku. I to jest ten byczy scenariusz oczywiście z perspektywy mikro. Na razie rozwija się moja tutaj teza odnośnie tego klinu i zobaczymy tak naprawdę, jak daleko my tu zajdziemy, tak, w tym odreagowaniu. Ale jest również ten scenariusz prospadkowy, ten negatywny. Jeżeli utracimy 60 800, no to oczywiście będzie to bardzo, bardzo negatywny statement. Widzimy tutaj na MTF-ie bardzo ładny napływ kapitału, widzimy fajny napływ wolumenu z Matrixa. Widzimy również, że dość mocno wyciąga nam się 4-godzinne RSI, ale również widzimy, że jest jeszcze tutaj miejsce na pchnięcie, więc jak najbardziej myślę, że ten ruch, o którym mówiłem, powyżej naszego ATH jest tutaj jak najbardziej możliwy, tak? Więc RSI również pozwala jak najbardziej na taki ruch. Zobaczymy, co pokaże na weekend. Oczywiście jest piątek. Zobaczymy, czy będzie to zielony weekend, czy też nie. Warto zobaczyć, gdzie będą zamknięci tutaj traderzy pod koniec zamknięcia rynku futures. No i dobra, i teraz kwestia makro, to co chciałem poruszyć, bo jednak widać z perspektywy tutaj inwestorów, że dużo osób zastanawia się docelowo, czy sprzedawać, czy nie sprzedawać, a jest odrzucenie na ATH. <clears throat> Teraz pójdziemy do 50, 30, 10 tysięcy. Oh my god, baby, it's going to fucking zero. Otóż, jak zobaczymy sobie, jak wyglądała wcześniejsza struktura wykresu, bo ja reflektuję do struktury wykresu, nie jestem gościem od cykliczności, oficjalnie wam mówię, nie wiem, ile tam dni liczą i tak dalej, i tak dalej. Ja patrzę na strukturę wykresu, co oczywiście nie znaczy, że ta cykliczność nie ma sensu, czy też jest bez sensu, tak? Więc patrząc na strukturę wykresu, ludzie mają po pierwsze zbyt wysokie oczekiwania, nie? Warto podkreślić, że w tym ruchu od dołka naszej bessy doszliśmy bardzo szybko do naszego ATH. Pierwszy raz w historii zrobiliśmy nowe ATH przed halvingiem, co znaczy, że jesteśmy wcześnie. To jest pierwsza rzecz.
Druga rzecz, jak zobaczycie sobie na cykl 13, 17, <clears throat> no to zauważycie, że w momencie, kiedy przebijaliśmy wcześniejsze ATH, czyli mamy 13 hossę, bessę i moment, kiedy próbujemy przebić wcześniejszy szczyt. Mamy 17 hossę, mamy bessę i mamy moment, kiedy staramy się przebić wcześniejszy szczyt. Mamy hossę 21, która składała się z dwóch szczytów. Mamy bessę 15,5, no i mamy moment, kiedy staramy się przebić wcześniejsze ATH z wcześniejszej hossy. Za każdym razem, w każdym białym kółeczku, przelot przez wcześniejsze ATH nie był prosty, łatwy, wygodny. Nie wchodziło to jak mama w tatę, nie? Więc bycie tutaj nastawionym sceptycznie, negatywnie, czy bycie inwestorem, który ma pełnego pampersa, jest w pełni niezrozumiałe. Dlatego, że jeżeli zobaczycie, co się wydarzyło w próbie przebicia szczytu z 13 roku, mieliśmy tutaj pchnięcie, mieliśmy pierwszy retest tego ATH po bardzo długim czasie. Tutaj nałożyliśmy ruch korektywny na poziomie 32%, zbudowaliśmy momentum, zbudowaliśmy volume. Po tak dużym pchnięciu mieliśmy ochłonięcie na RSI, mieliśmy okres reakumulacji, mieliśmy osoby, które tutaj dołączały do rynku, tak, kiedy Bitcoin testował to ATH. I dopiero za drugim razem, i to też nie tak łatwo, bo widzimy tutaj mamy czerwony tydzień pomiędzy zielonymi świecami, przebiliśmy ATH i wtedy jest ten najważniejszy impuls do góry. Ok? W 17 roku bardzo podobna sytuacja. Szczyt 17 po blow off topie, tutaj był bardzo taki szpiczasty ruch, zejście w bessę, odbicie, pułapka 19 roku, później świrus, powrót do okolic 20 tysięcy. I tutaj również waflowaliśmy się na tym poziomie mocne 4 tygodnie. Mieliśmy dwa czerwone tygodnie, ale kiedy już przebiliśmy to ATH, nałożyliśmy docelowo pierwszy niższy szczyt, korektę i drugi wyższy szczyt, więc do lokalnego szczytu było to 249%. Ok? I teraz patrząc na to, co się dzieje obecnie, udało nam się po bessie nałożyć silny impuls, który doprowadził nas do szczytu wcześniejszej hossy. Na obecną chwilę jesteśmy tutaj trzeci tydzień z tego, co widzę. I oczywiście jak sobie to przybliżymy, to widzimy, że pierwsza świeca przetestowała ten poziom. Druga świeca, która jest taką świecą niezdecydowania, jak to ludzie lubią nazywać, czyli tutaj była i duża presja w dół, i duża presja do góry, tak? I tutaj jakby zamknęliśmy się idealnie, idealnie pod tym poziomem wcześniejszego ATH. I teraz kolejny tydzień, obecnie trwający, my również walczymy z tym poziomem. Jeżeli jesteś teraz inwestorem który zastanawia się i chce kombinować, czy sprzedać, czy może odkupię niżej, czy coś innego, bo różne pomysły ludzie mają w głowie. Weź głęboki wdech, podciągnij spodnie i grzecznie czekaj. Bo jeżeli przegapisz ten ruch, jeżeli przegapisz ten ruch, to będziesz sobie pluł w brodę. Bo wszystko, co zrobiliśmy do tej pory, osoby, które są tutaj od bessy, czyli od naszej głębokiej zimy z punktu sezonowości, osoby, które są tutaj od wiosny z punktu sezonowości w tej inwestycji. Cały owoc tej akumulacji, edukacji i wszystkiego, co robiliście w okresie bessy i wyjścia do hossy, pójdzie się jebać, jeśli popełnicie teraz błąd. Rozumiecie, o co chodzi? Teraz wchodzimy w moment, to może być za tydzień, to może być za 2 tygodnie, to może być za 3 tygodnie. Ja nie mówię, że nie spadniemy zaraz do 55 tysięcy, bo przed chwilą pokazałem wam, że jest taka możliwość, jeżeli utracimy 60 800. Ok? Ale jeżeli przekombinujecie w tym momencie, w momencie, kiedy głaskamy, liżemy, pieścimy nasze wcześniejsze ATH, kiedy jesteśmy w tym białym kółku, jeżeli to zdupcycie, będziecie żałować. Więc teraz nie jest moment na kombinację. Teraz jest moment na dokładanie do pozycji albo na to, by grzecznie siedzieć i czekać, aż na imprezie włączą muzykę. A na imprezie włączają muzykę w momencie, kiedy Bitcoin zbiera wystarczająco momentum i ma wystarczająco siły, by przebić wcześniejsze ATH. I tu 1454%, 250%, no i może docelowo gdzieś okolica 100-150% tutaj, może więcej. Zaczyna się dopiero impreza. Przesiedzieliście cały ten gówniany okres od bessy, żeby teraz być w hossie, czyli w naszym tutaj okresie sezonowości, który nazywamy latem. Tak? Czyli nasza bessa jest zimą, nasze dojście do wcześniejszego ATH jest naszą wiosną i teraz czekamy na lato. Nie wiem, w jaki inny sposób mogę zobrazować to, ale na dobrą sprawę siedzieliście tutaj, akumulowaliście, edukowaliście się tylko po to i głównie po to, by poczekać na to wybicie wcześniejszego ATH. Bo tutaj przyjdą prawdziwe gainsy, tutaj przyjdą prawdziwe zarobki, tutaj przyjdzie wasza indywidualna walka z waszym mentalem, żeby was chciwość nie pochłonęła i żeby wam nie pękła dupa. Ok? Ale docelowo cały ten okres czekacie na to, co się wydarzy tutaj. Więc jeżeli macie głupie pomysły, sprzedam, kupię, zamienię, bla, bla, bla.
Ja nie daję porad inwestycyjnych, ale uważam, że takie przemyślenia trzeba schować głęboko do kieszeni i grzecznie czekać. Jeżeli ktoś jeszcze dokłada kapitału, będzie korekta, wchodzisz jak mama w tatę. W hossie kupno każdego dypu, oprócz tego ostatecznego, który zakańcza sezon hossy, jest tutaj dobrym pomysłem. Dobra, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób Wam tutaj pomogło, zobrazowało to, gdzie jesteśmy, na co czekamy. I tak jak mówię, bazując na perspektywie mikro, wszystkie poziomy są Wam znane, bazując na perspektywie makro, myślę, że już bardziej łopatologicznie tego, co przed nami, nie da się tutaj wytłumaczyć. Oczywiście może być odpukać wojna, może być czarny łabędź, różowe gęsi, cokolwiek i to wszystko może się zdupcyć, ale takie jest ryzyko inwestycyjne. Życzę wszystkim miłego piątku, spokojnego weekendu, do usłyszenia w poniedziałek, trzymajcie się, hejka.